Aj, aj, aj.
W tym roku maj był bardzo chłodny, a moje wyniki w tym miesiącu były naprawdę słabe, szczególnie nad Odrą. Na moim odcinku woda powodziowa naniosła sporo piachu, który zasypał ostrogi, wypłycając je. Próbowałem swoich sił na innych niewielkich zbiornikach, szukając takich gatunków jak lin, karaś czy leszcz. Kiedy nadszedł czerwiec, a wraz z nim cieplejsze powietrze, odkurzyłem swoje kije sumowe i ruszyłem, aby zapolować na największego drapieżnika naszych wód. Mam za sobą osiem wyjazdów, podczas których zaliczyłem kilkanaście brań. Większość z nich udało mi się uchwycić na kamerze. Doświadczyłem również bardzo przykrej sytuacji, ale o niej opowiem w dalszej części filmu. Mam tyle zebranego materiału, że nie wiem, jak się za to zabrać. Pozwólcie, że zacznę od swojego ostatniego wyjazdu nad rzekę, na której miałem okazję wędkować po raz pierwszy.
Dzisiaj nasz debiut na nowej rzece. Warta. Zobaczymy, czy z grzechu warta. Załadowani, zobaczymy, czy popłyniemy, czy ten sztorm pociągnie to wszystko. Tam czeka na nas przewodnik, bo my tu jesteśmy zieloni, a ponoć nie biorą na warcie. Dzisiaj to zobaczymy, zweryfikujemy. Ale myślę, że przewodnik ma takie doświadczenie, że pomoże nam coś tam złowić. Chociaż ja dzisiaj już jestem po nocce. Dłonie mam dojechane. Mało co spałem, udało się wyjąć dwie rybki, trzy brania zaliczone. Jak na razie bilans jest całkiem na plus. Kilkanaście brań zaliczonych, także nie jest źle. Dobra, Stachu, pakujemy się i lecimy. Szukamy przewodnika.
Zaraz się gdzieś wynurzy z tych krzaków, kurwa. Nawet wyjebało te wiosło, <laughs> wsiadłem, kurwa.
Ty za wiosło złapałeś?
Podczas przeprawy nie obyło się bez przygód i przez chwilę miałem człowieka za burtą. Na miejscu czekał na nas Piotrek, z którym już miałem okazję wspólnie wędkować. Kiedy dopłynęliśmy, było już późno, dlatego od razu wzięliśmy się za zbrojenie wędzisk i wywózkę zestawów.
Takie żywcorki Piotruś nałowił. Ładne te karasie. Widać, że takie bagienne, ciemne.
piętnaście, piętnaście minut.
Dobra, ile my będziemy? Cztery potrzebować?
Siatkę ściągaj.
I, i na chleb?
Na chlebek.
No.
Jedna kromka chleba i do domu pojechałem. <laughs> Grubaski, kurwa, grubaski są.
Można, można.
No i co, stawiamy na przelewie. Żeśmy naszego przewodnika pytali, to mówi, że stawiają na przelewie. Ja też bym stawiał na przelewie, jakbym tak przyjechał tutaj.
Ciemno, nie?
No tak jak na Odrze, tylko że te ostrogi krótsze. Trochę tylko kamieni usypane. No i są blisko siebie. No tak głębiej rzuć, nie?
No dobrze.
Widziałeś ten?
Ładnie.
Jak w dziurkę od razu spadł?
No.
Ole dziurka.
Uuu, no.
To chyba najgłębsza meta.
Chyba to nie...
Tu i od razu zszedł.
No, no widać, widać po plecionce, jak idzie to od razu prosto, nie?
No. No a tutaj zbrojenie będzie legalne.
<laughs> Jak łoś.
Nie jak koledzy tutaj inni. Ja łowię w legalny sposób. Haczyk sam. Stoperek. Stoperek to nie mój. O. I dzwoneczek.
Po wywózce przychodzi ten najprzyjemniejszy czas dla sumiarzy, czyli zasłużone zimne piwo, ja preferuję te bezalkoholowe, oraz wyczekiwanie na dźwięk dzwonków czy też sygnalizatorów. Nasza siesta nie trwała długo i podczas kolacji doczekaliśmy się już pierwszego brania.
Z ostatniej główki.
Cofnij się trochę.
Ty nie płyniesz? Dawaj! Dobra, pilnuj żarć.
Pilnuj żarcia, kurwa.
Kurde, ja nie ustawiłem tego.
No, ale wiesz, co miałem przed chwilą mówić.
Nie spodziewałem się. To jest, kurde, dobre trzysta metrów. Z najdalszej główki pobrał. Kieruj się na szczyt, bo nie zeszło. Jak najbliżej. Bo ono tak jest pod kątem, nie? Dobra, dziękuję. Zatrzymało się na szczyt.
Ryby już nie było dawno, na początku tylko była. No i nie było podwójnego zbrojenia i dziękuję. <laughs>
No.
Aj.
A ta jedna wędka, kurwa mać.
Trudno. No i co, mieliśmy strzała. Pół do dwudziestej drugiej. GoPro nie ustawiłem, także nie nagrało się. Ale ryba była ładna, bo widzieliśmy, jak kapotą strzelił. Wziął na kija, który był najdalej postawiony. Na tym pojedynczym zbrojeniu właśnie i no długo nie był. Dostał po kłach, ale długo nie był. Myślałem, że jest, zwijałem luz, ale to haczyk po prostu został na sztycy i dopłynęliśmy i, i to było tyle. No ale jeszcze cała noc przed nami, zobaczymy. Nie wywozimy, już nie będziemy pływać. Jeszcze tu mamy w dół rzeki cztery kije. Także może jeszcze coś się wydarzy. Nie jedz tyle.
Uspokój się.
Witam was z rana, no niestety, ale po tamtym raniu nic więcej się nie wydarzyło. Chłopaki jedzą śniadanie. Ja tak z samego rana śniadanie nie jadam, dopiero później coś przekąszę, no to nie będę marnował czasu. Pożyczyłem kij od Stacha, jakieś tam woblery znalazłem i przyciągnę tutaj opaskę. I zobaczymy, czy w trolu coś wyjedzie.
Pech nadal mnie prześladował. Ledwo co ruszyłem, a już miałem branie, którego niestety nie zaciąłem. Po prostu mnie zaskoczył. Po niecałej godzinie popłynąłem po Stacha, który również chciał spróbować swoich sił w trollingu. Przez prawie dwie godziny łowienia mieliśmy tylko jedno branie niewielkiej ryby.
Wody. Dobra, to jeszcze. Ale ładnie poszedł. Gratuluję.
Masz trochę śluzu?
Ten dzień był znacznie bardziej wietrzny niż poprzedni. W ciągu dnia chillowaliśmy i czekaliśmy, aż ustanie wiatr, aby w komfortowych warunkach przewieźć nasze zestawy.
Na ten zestaw wczoraj mieliśmy branie, a czy nie na ten, z haczykiem. Teraz mam kotwicę. Dałem agrafkę i zaczepię na trytytkę. Tak jak większość, znaczy no większość, dużo osób widzę, że tak robi. No ja tego już nie stosuję, na początku jak zaczynałem tak robiłem. No ale dzisiaj dam.
I dzisiaj trochę taktykę zmieniamy. Ja na jednej swojej wędce skrócę zestaw, zrobię taki, ja czy już zrobiłem z półtora metra. Zawsze stosowałem dłuższe zestawy, no ale jednak jest niżówka, a jest dość płytko. Także jeden zrobię taki półtora metra, tutaj ten zostaje, jak było branie, to zostaje dzwonek. No tylko inaczej go uzbroję. Dobrze, panie przewodniku?
Raczej. Inaczej się nie da. Trzeba kombinować.
No coś pokombinujemy, ale dzisiaj ma być lepsza noc, cieplejsza przede wszystkim, bo nie wiem ile było stopni dzisiaj, ale było chłodno.
Ale było chłodno.
Już tak o dwudziestej, nie? Po dwudziestej już było chłodno.
Dokładnie.
Także ja się ubrałem już w dresy i zawinąłem śpiworek dość szybko. Odcięło mnie. Końcówkę odcinamy. To do śmietnika. No i cała kotwica na wierzchu. Dobra, lecimy. Z Pioterem wozimy to na główkę, gdzie wczoraj było branie. O, zobaczcie, karaś chodzi. Wariat. No ładne te karanksy masz tam.
Fajne, bo żywotne to.
No, to są takie żywotne karasie, bo zależy z jakiego zbiornika, bo ja już przerabiałem karasie takie, które w ogóle nie chodziły. No, to są ładne, widzę, zdrowe. No i tak, trochę luzu mu dałem. Jak to wszystko napnę, żeby taka... O, żeby tu był luz. Żeby nie było napięte, bo później się robi banan, nie? Z niego i jest lipa.
Tak. Musi być luźniutko.
Ja jeszcze czasami robię tak, że puszczam go sobie. Kładę sobie kamienia. Tylko jak jest głębiej, jest nurt. I obserwuję, jak się zachowuje. I cały czas chodzi na boki. Przez to właśnie, że jest dzwon założony. Panie przewodniku, jak tam?
Nie jest gotowe.
Ready?
Ta jest.
O, schował się całkowicie. Że poszedł w dziurkę. O, widać go teraz.
Jakbyś... Nie, no dobra.
Ja go widzę, wy go nie widzicie, ale <laughs> no, ten żywiec chodzi tak o, cały czas. Odskoki takie ma.
No dokładnie. Jedno albo drugie, nie?
O. Jak tam, panie przewodniku, da się to zjeść?
Petarda.
Tak?
Kurwa, uwierz mi.
Da się to zjeść.
Czekaj, ja spróbuję.
Hmm.
Skosztuję sobie.
Dobra, nawet soli nie trzeba.
Krytyk kulinarny.
Nie, ja tak nie ten, nie, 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 nie lubię dawać za, za dużo, bo sam bym zrobił, to bym zrobił ostrzejsze na pewno, bo ja lubię ostre żarcie.
Hmm.
No, no, no.
Troszkę papryczki by się ostrej przydało do tego.
No, no.
Nie, właśnie jest idealnie. Ładnie mięsko mięciutkie się zrobiło, no.
To mięsko to w ogóle prawie nie trzeba gryźć nawet tego. Uważaj, bo gorące, dmuchaj to.
Ah. Dobre, dobre. Spisał się, nie?
Tak.
Kucharz.
Pierdolę tą rybę, jeszcze w nocy rybę wypierdolę grubą.
No raczej.
Do domu.
A żeby ci Bozia dała.
Kiedy dobiegłem i złapałem za kija, ryby już nie było. Spóźniłem się z zacięciem o jakieś dwie sekundy. Ryby z warty po braniu nie uciekały nam efektownie z hamulca w dół rzeki, jak te z Odry, tylko po braniu stały w miejscu, a to dla nich dobra okazja, aby pozbyć się zestawu.
Pany? O, i na błotniarkę. O, jest jest zapięty. Dobrze dostał. Mhm. Trzymaj. Czy podbierasz? Podbierasz?
Mogę, mogę podać.
E, nie ma sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt. No. Trzy brania, trzy na stację, dwa strola i tylko jedna ryba. No trochę pechowo, ale no tak bywa. Nieduża ryba, ile? Z pięć, sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt może ma.
Będzie miała.
O, będzie dziś miała. Ładne kolory są, takie trochę jaśniejsze, nie? Te ryby tutaj. Takie specyficzne. O, ładna, ale już trzeba ją puścić.
I fajnie gryzie. Caballeros.
Rybska tutaj są mega cwane, pościągały mi żywce, ale taka dobra sto osiemdziesiąt, może z leciutkim plusem wyjechała. Bardzo silna ryba. Wielka ryba, ale silny. Kolejna zasiadka i kolejna na plus. Dwie rybki wyjechały, jedna mnie wykiwała, ale jak na trzy brania całkiem przyzwoity wynik. O ładny, ten zobaczcie jaki ten gruby. Wcale nie jest dłuższy od tego tutaj, ale jaki gabaryt, całkiem inny. Cielsko grube. Potężna ryba, bardzo silna. Jak widać, jeszcze mają tutaj ślady tarłowe. Tutaj jest podkowa ciśnięta. Tutaj, tu w dwóch miejscach ten większy. Także ryby wygojone. I teraz zaczęły intensywnie żerować. Ja zacząłem urlop. Idealnie się wstrzeliłem.
Pierwszy raz zdarzyła mi się taka sytuacja, jestem mocno przygnębiony i już trochę minęło czasu, odkąd zobaczyłem ten widok. Ochłonąłem, przemyślałem to i muszę wam powiedzieć, że no to jest wpisane w nasze hobby i nic z tym nie zrobimy. Jeżeli miałbym tutaj doszukiwać się jakichś plusów, no to w końcu osoby, które zawsze prosiły mnie o tą rybę, w końcu ją dostaną. Szkoda, że trafiło na tą większą rybę, bo to jest już taki fajny gabaryt. Ryba, już mogę ją wziąć jak chcę. Rybsko już takie sto dziewięćdziesiąt po dwa metry. O! Gruby, silny. No ale niestety pójdzie na stół. Trudno. No szkoda. Chciałoby się rzec teraz żegnaj przyjacielu i dziękuję za walkę, ale niestety, ale pojedziesz ze mną. No i teraz bardziej pozytywny akcent, czyli ryba, która mnie gryzie cholernie, rzuca się i już by chciała wrócić do siebie. No i uciekł. Najważniejsze, że ten był zdrowy, pełen energii i wrócił do siebie do domu. Nie ma z nim zdjęcia, ale no widzieliście, że był. Dobra, pakuję te rzeczy, wracam do domu. No już więcej nic nie powiem. Dobra, do następnego.